Mordo, dwa tygodnie cię na siłce nie widziałem. Co jest z tobą?
Nie widziałeś, nie widziałeś.
Co się dzieje?
A no mam dużo spraw na głowie, wiesz.
No ale to tak formy nie zrobimy, wiesz o tym.
Zrobimy, zrobimy. Forma nie zająć, nie ucieknie. A co u mnie? No nic, no co, życie singla.
Jak, jak, jak ci leży?
I wiesz co, ty, siedzę sobie z małą, nie? Mała już zasnęła, ja sobie leżę obok, coś tam sobie przyglądam, przyglądam. I nagle mi pisze dziewczyna o pierwszej w nocy. Cześć, a ja cię widziałem już, a tak wiesz, a, a może się kiedyś zobaczymy, a może to, a może tamto.
Nie boją się dziewczyny teraz w tych czasach, co?
Broń Boże, w tych czasach nie. Ja zauważyłem, że już pisanie to nie wygląda na tylko samym pisaniu, tylko raczej najpierw przedstawianiu swoich zdjęć, wiesz, a później dopiero poznawaniu się. Nie?
Tak, najpierw.
No tak to wygląda. Kiedyś, pamiętasz, kiedyś o...
Kiedyś chociaż była zasada trzech randek.
Teraz już nie jest tak ciężko, nie? Nie wiem, ja to tak zauważam.
Wystarczy, wystarczy sobie z- po prostu <laughs> rzu- rzucić okiem.
Przejść się po portalu jakimś, to zawsze coś wyhaczy. Nie, jedno niewinne serduszko dać. I już się zacznie.